Regiony w mediach.
Właśnie tak brzmi tytuł nowej książki spod pióra wykładowców Karkonoskiej Państwowej Szkoły Wyższej. 16 grudnia podczas oficjalnej konferencji prasowej w Bibliotece i Centrum Naukowym oryginalna książka miała swoją premierę.
Ojczyzna nasza poczyna się od ojcowizny, od tego miejsca, w którym wychowaliśmy się. Trzeba zatem dobrze znać swój region w wymiarze kulturowym, głównie taki wymiar mamy na uwadze w tej publikacji, ale także w każdym innym.
Książka została wydana pod redakcją profesorów Aleksandra Woźnego oraz Mariana Ursela. Profesor Aleksander Woźny jest wykładowcą przedmiotów związanych m.in. z public relations. Inspiracją do stworzenia książki była konferencja o niezależnych mediach białoruskich.
I wtedy sobie uświadomiłem, że mamy pewien dług do spłacenia mediom niezależnym z czasów PRL-u, mediom niezależnym Białorusi, która jest nieustannie represjonowana przez reżim Łukaszenki. I uznałem, że rzeczywiście to, co najciekawsze, dzieje się w mediach lokalnych.
Konferencja zgromadziła sporą publiczność. Nic dziwnego, że na premierze książki o tak wymownym tytule zjawili się przedstawiciele Nowin Jeleniogórskich oraz Muzycznego Radia.
Z korzyścią dla obu stron. To, co piszemy.
Jestem o tym przekonany i dziękuję bardzo i gratuluję takiej publikacji.
Bardzo proszę. Bardzo proszę. Do zobaczenia. Zawsze jesteście.
Wśród 17 autorów znalazła się również pani prodziekan Wydziału Nauk Humanistycznych i Społecznych, dr Mariola Szybalska-Taraszkiewicz. Pani doktor napisała tym razem o gazecie internetowej jelonka.com.
Skupiłam się tutaj na opisaniu tego czasopisma jako takiego, które porusza wszystkie najistotniejsze sprawy, które dzieją się w mieście Jelenia Góra i które działy się w mieście Jelenia Góra na przestrzeni określonego, no, dłuższego odcinka czasu. Skupiłam się na tym, jak to wszystko razem, co zostało opisane, wpłynęło na ogólny model tego czasopisma i jednocześnie jak ten model czasopisma przyjęty przez redakcję wpłynął na zawartość treściową poszczególnych gatunków dziennikarskich w obrębie tych tekstów, to znaczy tych publikacji się mieszczących.
Jak podkreśla pani prodziekan, był jeszcze inny, ważny czynnik tego wyboru.
Redaktorami w tej Jelonce były osoby, które wypuściliśmy, jeśli można użyć takiego kolokwializmu, z murów naszej uczelni, bo to są nasi dawni studenci. A wszystkie formy awansu studentów, ich zawodowych kreacji, no szalenie mnie interesują.
W książce nie mogło zabraknąć również jednego z autorów, profesora Mariana Ursela. Tym razem pan profesor, który znany jest również jako fredrolog, poświęcił swój artykuł właśnie temu pisarzowi.
To dotyczył śmierci Aleksandra Fredry i okoliczności, w jakich informowała, sposobów, okoliczności, metod informowania o tej śmierci przez lokalną prasę lwowską. Ta informacja później dzięki tej prasie została rozkolportowana na całą Polskę, będącą wtedy pod zaborami.
W książce nie mogło zabraknąć również miasta Wrocław.
Wyszłam z założenia, że skoro Wrocław chwali się wszędzie, że jest na pierwszym miejscu wśród miast, które używają mediów społecznościowych, ma największy zasięg, postanowiłam to przeanalizować i zobaczyć, w jaki sposób wygląda ta komunikacja, czego dotyczy, w jaki sposób wykorzystany jest potencjał mediów społecznościowych, czy to faktycznie jest dialog z mieszkańcami, czy mieszkańcy też biorą udział w tej rozmowie.
Burzę oklasków wywołało również wystąpienie Alicji Nawojczyk, absolwentki, której praca licencjacka została umieszczona w książce.
Chciałabym podziękować całej kadrze akademickiej za to, że stworzyła tak wspaniałe warunki do pracy i nauki.
Planowane są już kolejne publikacje. Tym razem tematem przewodnim będą media uzdrowisk. Za całość odpowiadać będzie profesor Marian Ursel.
I chcielibyśmy się zająć po prostu obecnością, szeroko rozumianą obecnością uzdrowisk dolnośląskich i w czasach niemieckich i obecnych, w mediach i polskich, i niemieckich. I chcielibyśmy tutaj dokonać takich badań interdyscyplinarnych, uwzględniających też ten wielokulturowy charakter Dolnego Śląska i tym samym tych uzdrowisk.
Konferencja była idealną okazją dla łowców autografów, bowiem tym razem wykładowcy nie podpisywali indeksów, tylko książki.
Nazwiska pań, czy nie? Tak?
Ja już pisałem.
Można pewnie na pamiątkę.
Czyli
Do lektury nie trzeba nikogo namawiać, ponieważ media regionalne to gratka dla wszystkich, którzy interesują się mediami oraz przede wszystkim dla studentów, których czeka pisanie pracy licencjackiej.
Możecie zobaczyć, że pisanie pracy licencjackiej wcale nie musi być nudne, ani wcale nie musi być sztampowe. Można po prostu napisać twórczą, ciekawą, będącą, myślę, przygodą życia, pracę, która potem może zaowocować właśnie takim wyróżnieniem. Serdecznie zapraszam.
Książka dostępna jest w bibliotece na terenie Karkonoskiej Państwowej Szkoły Wyższej oraz w Dolnośląskiej Bibliotece Cyfrowej.